Cześć, jestem Kamil, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku idę trochę popracować w ogrodzie. Zaczęło się już wczoraj, tak naprawdę. Co ja robiłem wczoraj? Przedwczoraj odebrałem paczkę z paczkomatu i to była moja reakcja. Nie spodziewałem się czegoś takiego. <laughs> Naprawdę niesamowity prezent dostałem i od subskrybenta Jacka, tego, który ostatnio wydrukował końcówki i do mojego odkurzacza i całą paczkę innych prezentów mi przysłał. W ogóle jakby... No, jeszcze raz pokażę Wam swoją reakcję. I wczoraj wyjąłem tą paczkę z samochodu. To ja teraz sobie skoczę do samochodu, bo mam przerwę i wyciągnę prezent, który dostałem. Jak go dostałem, to zareagowałem mniej więcej tak. Teraz pójdę to wyciągnąć, przeniosę do kuchni letniej. Jutro prawdopodobnie będę to uruchamiać, ale muszę... Co muszę? Muszę jechać po paliwo, bo już nie mam paliwa za bardzo i będę musiał zatankować swój kanister. I bum w tego cruza. Bum. Na razie położę tu. A ty wrócisz do domu. A dzisiaj zaczynamy pracę w ogrodzie. Jest piękna pogoda. W nocy padało, więc to trochę potrwa wszystko, ale zaczniemy robić. Dzisiaj chcę, w tym odcinku chcę wysprzątać wszystkie te gałęzie, patyki i tak dalej. Do tego chcę pierwszy raz skosić trawę. Tak, będziemy kosić trawę. Uwielbiam kosić trawę. Kupiłem dom, żeby kosić trawę. Tylko najpierw trzeba zrobić serwis kosiarki. Więc byłem dzisiaj rano przed pracą w Castoramie. Kupiłem parę fajnych rzeczy, między innymi olej do kosiarki, żeby go wymienić. Kupiłem pojemniczek, którym będę mógł sobie fajnie robić proporcje paliwa mieszanego do piły, którą dostałem. Do tego kupiłem taką fajną szczotkę, którą zobaczyłem przy stoisku z wszystkimi kosiarkami. Była taka szczota i wydaje mi się, że nią bardzo dobrze można wyczyścić wszystko. Będziemy testować. I co jeszcze kupiłem? Olej do łańcucha do piły. Tak, nowa piła, więc musi dostawać nowy łańcuch, a nie jakiś... Boże, <laughs> musi dostawać nowy płyn, nowy olej, a nie jakiś tam stary olej silnikowy zużyty. Nie żebym kiedykolwiek tak robił. W ogóle. Wcale wujek mi nie powiedział, żeby tak robić.
Myślę, że rozgrzeję trochę kosiarkę, tak żeby wylać z niej olej, po czym wleję nowy olej, ale nie będę na razie kosić, jeszcze nie jest na tyle sucho tutaj. W nocy padało, więc muszę poczekać, aż wszystko lekko przeschnie chociaż. W tym czasie wyciągnę siekierę, porąbę trochę drewna. Znajdę sobie zajęcie.
Okej, musiałem podmienić baterię na szybko. A teraz pokażę wam w ogóle, czemu tak wcześnie zaczynam kosić. Tum, tum, tum. Trochę ta trawa urosła.
Teraz parę rzeczy, które chciałbym powiedzieć. Pierwsza rzecz to coś takiego, że kosiarka, którą mam, to jest najtańsza kosiarka marketowa, ale radzi sobie fenomenalnie. Jestem z niej bardzo zadowolony i po postoju przez całą zimę zero problemów ze startem, zero problemów z jakimkolwiek działaniem, więc super. Druga rzecz to dzisiejsze koszenie. To było takie delikatne przycinanie na najwyższym ustawieniu możliwym, tylko dlatego, że część trawy wyrosła bardzo szybko, część w ogóle i chciałem to mniej więcej wyrównać, bo już wygląda bardzo brzydko. A jeżeli zastanawiacie się o miejsca, gdzie naprawdę jest prawie że do połowy łydki wysokość trawy, a w innych miejscach w ogóle nie urosła i zastanawiacie się dlaczego, to tam posiałem świeżą trawę w zeszłym roku i rośnie fenomenalnie. Mega zakup, mega jestem zadowolony. Trzecia rzecz, którą chcę powiedzieć, to ostatnio Wam coś o tym wspominałem, ale teraz pójdziemy i zobaczycie, co się wydarzyło z tyłu. Dzień dobry. Okej. Tak jak już zwierzęta, nie moje, się nagadały, to teraz ja Wam pokażę to, czyli miejsce, gdzie wcześniej było mnóstwo samosiejek. Już ich nie ma. Przyjechał nowy znajomy rolnik z mulcherem i zrobił z tym wszystkim porządek. Jedyne, co zostawiliśmy, to dwie jabłonki. Tu? O, to. Moja jabłonka. I druga obok niej. Cała reszta wycięta, zmulczowana. Nawet nie ma śladu, że tu coś rosło. Wygląda, jakby tutaj wszystko suche było. Super. Ale kaczor. Kwa, kwa, kwa.
O. Byłem z siebie ostatnio strasznie dumny, bo kupiłem sobie butelkę do mieszania oleju z paliwem, a oni dali gratis. Mega. To druga będzie do podkaszarki albo czegoś w tym stylu. Wrum, wrum. O ja, już nawet jest olej do... Ja nie mogę. Ale super zestaw. Dwa łańcuchy.
O, dwa rozmiary. Ej. Jak coś, to będę wyglądać, jakbym był zły i będę mieć zmarszczone czoło, bo niby jest pochmurno, ale słońce się jakoś przebija, świeci w oczy. Jestem ultra zadowolony z tego. W ogóle niesamowite, że wszystko jest w zestawie, jakby dwie końcówki, olej, pudełko do mieszania oleju z tym, silnik, <laughs> ale i instrukcja. I mega się cieszę. Nawet są śrubokręciki i wszystko. Więc w sumie można by to kupić, nie trzeba żadnych rzeczy dodatkowych, można to zmontować. Wiecie, to trochę jest tak, że ja może od razu powiem, że to jest prezent od Jacka. Tak, tego samego, co mi wydrukował końcówki na odkurzacz. I ja o tym nie wiedziałem. <laughs> Naprawdę nie wiedziałem, że dostanę piłę. Jestem w szoku i nawet nie wiem, co powiedzieć. Nawet nie wiem, co powiedzieć, bo tak jak pozostałości z remontu, czy one są droższe, czy tańsze, no to wiadomo, że no nie ma sensu trzymać niektórych rzeczy w domu, bo to zajmuje tylko miejsce. Jeżeli już skończyłem swoje remonty i tak dalej, to wyrzucam wszystko albo oddaję komuś, kto potrzebuje. To jest trochę inne, ale kupić komuś nową piłę, bo się wie, że ten człowiek działa na pożyczonej, to jest zupełnie inny poziom jakby wsparcia, tak ja nie wiem jak to, nawet nie wiem jak to opisać. Naprawdę. Dobra, montujemy, mieszamy, chciałem powiedzieć spawamy, <laughs> tniemy. Na pewno? Nie mam siły.
Uff, ile to trwało? 23 minuty. Ech, trochę pocięte. Piła, skończyło się paliwo, więc piła musi sobie odpocząć. Spróbuję uruchomić tą drugą. Zobaczymy. Uff, jest trochę roboty. Cóż mogę powiedzieć, moi drodzy? To będzie teraz tak dalej wyglądać przez dosyć długi czas, jeżeli chodzi o cięcie. Tnę, układam, tnę, układam i tak dalej. Zrobię sobie odpoczynek, bo nie chcę ciąć cały czas. Jakby od hałasu muszę też trochę odpocząć. W sumie to ledwo słyszę, jak głośno mówię. Jeżeli chodzi o nową piłę, to jest, nie ma iskry. Ogarniemy to. Nie jest to jakiś problem. Jeżeli uda się ogarnąć, zanim ten odcinek wyjdzie, to wam dogram to mniej więcej tu.
W każdym razie porządki ogrodowe pełną gębą. Robię po trochu, z doskoku, jak wszystko zresztą na tym kanale i w tej budowie. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Ogólnie to dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zachęcam do polajkowania, skomentowania i zasubskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w następnym. Trzymajcie się ciepło. Cześć.